Ja tak zacznę wywiad z tobą troszkę nietypowo, bo zapytam cię o początek tego sezonu. Zagrałyście w pierwszym meczu z Polonią Bytom. E, no od razu zostałyście rzucone na głęboką wodę, nie udało wam się tego meczu wygrać. E, potem zagrałyście dwa mecze z tymi teoretycznie słabszymi rywalami, więc e, czy ten mecz z Polonią jakoś tak, nie wiem, spowodował, że wiedziałyście, że musicie jeszcze lepiej grać w kolejnych meczach?
E, no na pewno mecz z Polonią nie był wcale łatwym meczem. Jest to silna drużyna z ogromnym doświadczeniem. Naprawdę dziewczyny mają ogromne umiejętności i ciężko się gra z takim przeciwnikiem. Jeszcze czegoś nam po prostu do nich brakuje. Teraz skupiamy się głównie na skuteczności, ponieważ czasem nasza skuteczność zawodzi i, i tyle.
Dzisiaj zagrałyście z Cracovią. To chyba był taki mecz, który po prostu musiał się odbyć, bo byłyście faworytkami i wynik pokazuje, że, że to chyba nie był ciężki mecz. Tutaj znak zapytania.
Nie powiedziałabym, że nie był ciężki mecz. Bardziej jesteśmy tutaj odmłodzonym składem. Dużo starszych zawodniczek nie grało. Trener chciał przetestować młode zawodniczki, jak się sprawdzą na przyszłość drużyny, na przyszłość tego klubu. Więc generalnie uważam, że dziewczyny bardzo dobrze się spisały. My im starałyśmy się pomagać, podawać dużo, bo z takim przeciwnikiem można wiele poćwiczyć.
Gdzie chyba osobą, która najbardziej wam utrudniała, to była bramkarka Krakowa, bo zwłaszcza pod koniec meczu wydawało się, że jeszcze trzy, cztery, pięć bramek powinno wpaść, ale gdzieś jakimś cudem tą łapaczką czy odbijaczką e, uniemożliwiała wam zdobycie tej bramki.
Tak, było ciężko, ponieważ było duże zamieszanie pod bramką często. Za dużo kijów, za dużo łyżew, no nie dało się tego dobić. Po prostu gdzieś tam końcówką łapaczki chwytała i, i nie dało się tego dobić.
Czułyście, że Cracovia z tego sezonu różni się jakoś poziomem od tej Cracovii z poprzedniego sezonu?
Szczerze nie odczułam za dużej zmiany.
To zapytam o zmiany w waszej drużynie, bo wiadomo, że ten skład wasz się zmienił, doszło kilka zawodniczek, kilka młodych zawodniczek z tej drużyny juniorskiej, ale też zawodniczki choćby z zagranicy powracały, jak Justyna Żyła czy, czy Ewelina Czarnecka. Dla was to jest jakościowo duża zmiana na plus? Jak byś to oceniła?
Tak, na pewno fajne wzmocnienia. Cieszy też to, że są młode dziewczyny, które chcą głodne gry. Jest zdrowa rywalizacja między nami. Dwa fajne kolejne transfery do nas przyszły. Na pewno dziewczyny nam we wszystkim pomogą. Mają ogromne doświadczenie, my się ogromnie cieszymy, przyjęłyśmy je dobrze do drużyny i mamy nadzieję, że już za jakiś czas będzie to w miarę wyglądać.
To na koniec zapytam jeszcze o y, twój cel na ten sezon, ale też y, o tą ligę E W H L, w której y, po raz kolejny polska drużyna zagra. Czy dla ciebie to będzie taki sezon na sprawdzenie, w którą stronę ty idziesz z tym rozwojem swojej, e, swojej gry?
Z pewnością E W H L daje mi spore szanse rozwinięcia się. Są o wiele lepsze drużyny niż u nas w polskiej lidze, są ciężcy przeciwnicy. Naprawdę te mecze nie są łatwe. Jedzie się na taki mecz, ma się tam dwumecz i no czasem ten drugi mecz to jest masakra. Naprawdę, ale cieszę się, bo same treningi z dziewczynami na E W H L-u bardzo dużo dają, bo wiadomo, są tam też dziewczyny z Polonii, z innych klubów, które również mają spore doświadczenie, mogę, mogę im się przyglądać, mogę je podpatrywać i wyłapywać ich najlepsze akcje.